Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, co ludzie zaoferują mi właśnie za tego oto Titanic Neon Agony. Więc bez przedłużania zostaw tutaj suba, łapkę w górę i zapraszam ciebie do oglądania. No i dla tych, co nie wiedzą, jest to mój własny Titanic. Udało mi się go dropnąć na ostatnim live z update'u, a tutaj macie mały urywek z tego. Naprawdę niestety musiałem wyciszyć, bo są tam prawa autorskie, ale moja reakcja była mega epicka. Ci, co byli, to wiedzą. Więc mamy sobie takiego Titanica jeszcze z najlepszym enchantem, jaki jest tylko możliwy, czyli Super Teamwork. No i w tym update'cie została dodana również Pro Trading Plaza i na nią właśnie pójdziemy, zobaczymy, co ludzie zaoferują. Z racji tego, że jego enchant to Super Teamwork i jego value wynosi około 90-95 trylionów, a w gemach jest to około 5 trylionów gemów, więc mega, mega dużo. No i też oczekuję na mega wielkie oferty za niego. No ale to się za chwilkę okaże. Oczywiście odpalamy pierwsze co trady, no i piszemy na czacie, że chcemy go wytradować. Zobaczymy, co tutaj dostaniemy za oferty. W ogóle widzowie, co uważacie o nowej Trading Plaza, bo mi się mega podoba, jest bardzo ładnie zrobiona moim zdaniem. Oraz bardzo fajne, że wprowadzili te aukcje, też mi się bardzo podobają i strasznie łatwo wychwycić jakąś promocję. Przykładowo cupcake'a kupiłem za 10 milionów gemów. No i napiszcie, co o tym sądzicie, a my bez przedłużania lecimy z pierwszym trade'em. Co my tutaj będziemy mieli za ofertę? Untrusted XD07 daje jakąś potężną owkę. Okej, mamy Huge Cata, mamy Huge Rainbow Unicorna, mamy Huge Crystal Doga, oczywiście oba w wersji Rainbow. Mamy Huge Festive Cata, Shiny Jolly Penguin, Hacked Cat Golden, Huge Floppa Golden, Balloon Axolo, Ducky, Cobra, Cupcake, Balloon Dragon, Mr. Claps, Snowman, Reindeer Dog, Scary Cat i dwa Huge Hacked Caty w wersji Golden. A i jeszcze nie zauważyłem, mamy tu 406 bilionów gemów, czyli oferta naprawdę bardzo mocna. Nice Titanic, thank you bro. No ale niestety muszę odrzucić, bo ta oferta jest, no, przy tym co dostałem, to ta oferta jest mega, mega słaba, więc kancelujemy. Aktualna najlepsza oferta, jaką dostałem, to jest około 30 Rainbow Huge plus 3 Huge Caty i 1 trylion gemów. Zobaczymy, czy ktoś jest w stanie ją pobić. Dobra, tu ziomek coś nam pisze, co tam? Can I offer? Sure, oczywiście, no kurczę, mordeczko, po to to wystawiam, po to to pisałem. Okej, i co my tutaj dostajemy? Ponad 1 trylion gemów, jest dokładnie 1 trylion 200 bilionów.
Mamy tutaj Nebulę Dragona, Sock Monkey, Golden Hacked Cata, Golden Cupcake'a. No kurczę, te huge już widzę, że słabsze daje, nie ma jakichś OP huge, ale jest ich mega dużo. Mamy Hackeda, Cupcake'a, Corgiego, Scar, naprawdę mega dużo tych huge tutaj ma. Oj, tu już chyba daje gifty, czyli mu się huge skończyły. No oferta jest nawet, nawet, ale nie za Titanica, byczku. Taka oferta na przykład za Huge Cata byłaby nawet ok. Myślę, że za Huge Cata udałoby mu się wytrejtować, ale za Titanica no niestety. I moim zdaniem w ogóle Preston dodał najlepszą rzecz, czyli właśnie tą Pro Trading Plaza, jedna przynajmniej z najlepszych rzeczy, bo naprawdę, no ktoś ma na przykład Titanica i wchodzi na Normal Trading Plaza, gdzie ludzie mają, nie wiem, dwa huge. A tutaj sami widzicie, ile ludzie mają huge i jakie potężne oferty dostajemy. Więc tutaj giga plus dla Prestona. No ale mamy kolejną ofertę, więc akceptujemy i patrzymy, co tutaj Sad Al nam zaoferuje. Okej, od razu leci z huge'ami. O, mamy tu huge wiewiórkę, którą chciałem sobie kupić. No ale oferta to jest naprawdę mega tragiczna. 20 BGM-ów i te huge, nie wiem, może mają, nie wiem, z 2T value. Mordeczko, jeszcze 80 około T ci brakuje. Albo 90 nawet. No niestety, kanceluję, mordo. Wybacz. Dobra, co nam Tommy zaoferuje? O kurczę, tutaj już mamy naprawdę potężną ofertę. Mamy Huge Caty 2, mamy Huge Rainbow Unicorna, mamy Huge Nightfall Wolfa w wersji Golden, czyli to już jest łącznie około 100 T value. Aczkolwiek ciekawe, czy te Huge Caty to jest clean serie, czy jednak copy. Jeżeli uda mi się, to szybko sobie luknę. Okej, nie wiem, czy dobrze zobaczyłem, ale to są niby na stronie Clear Huge Caty i mają oba Strength piątkę. Ale wydaje mi się, że jeden z nich przynajmniej jest copy. No oferta ogólnie? Nie no, napisał, że clean, okej, czyli chyba jednak clean. Nie no, oferta chyba aktualnie najlepsza póki co. Plus te huge caty mają Strength piątkę, czyli naprawdę potężny enchant. No ale niestety muszę mu podziękować, bo ja swojego Titanica póki co nie zamierzam sellnąć. Ale kto wie, może za jakiś miesiąc, dwa, nigdy nie wiadomo. Dobra, co tam nam ziomek zaoferuje? Co jest? Huge Mebo w wersji Shiny. Jeszcze nigdy go w gierce nie widziałem, tak szczerze. Ile on aktualnie jest warty? Nie no, naprawdę jest dużo warty. 15 trylionów i jeszcze w wersji Shiny to około 30 trylionów gemów. A ciekawe, jak ten Mebo wygląda, idę go poszukać, tego ziomka, ale no niestety odrzucam, ale jestem bardzo ciekaw, jak on wygląda w gierce. Jeszcze w wersji Shiny, pewnie pięknie się świeci i pięknie wygląda. Czy jest tutaj gdzieś ten ziomek? No dobra, nie widzę go, ale spytam się mojego widza, czy może ma jakąś ofertę, bo jak widzicie, on jest również mega bogaty. Dobra, mówi, że jest biedny, ale zobaczymy, czy tak naprawdę jest, czy nie jest. Uwaga. Dobra, mamy Storm Agony razy 4, mamy tu Golden Santa Puffsa, mamy Gargoyla wersji Rainbow, mamy Mozaiki 2 wersji Rainbow, dwa Hellrocki Golden. No w porównaniu do tego, co miał, to faktycznie troszkę zbiedniał, ale oferta i tak mega mocna. W ogóle dopisał mi, że czy wiem, że jest to super teamwork. Oczywiście, że wiem, więc myślę, że oferty za niego dostanę nawet do 100 T value. Dobra, i mamy kolejną ofertę od Dark Flexa. Daje nam Huge Inferno Cat w wersji Golden. Ej, chyba nigdy go w życiu Ej, chyba nigdy go nie widziałem w gierce. Ile on w ogóle jest warty? 13 trylionów gemów i plus Hellrocki, no to No oferta nie jest za mocna niestety, please. No mordeczko, sorki, wybacz, ale kanceluję tą ofertę. Chyba aktualnie najgorsza na dzisiaj. W ogóle widzowie, chciałem was prosić, że jeżeli macie wolne 2,5 BGM-ów, używajcie tego stanowiska z pandą. Chcę widzieć, ile osób będzie miało pandę na trading plazach. Może uda podbić nam się tą gierkę i zamiast Pet Simulator X będzie Panda Simulator X. No ale póki co lecimy z kolejnym trade'em. Dudziolek, Dudziolek, co nam tutaj masz do zaoferowania? Huge Balloon Dragon, okej. Czy coś jeszcze? Czy skasował? O co tu chodzi? Okej, czyli Balon Axolot, czyli chyba chce sellnąć, czy daje on owkę? Daje chyba owkę jednak, czyli dwa balony, Hellrocki. No i to chyba tyle, czy coś jeszcze dokłada może? Nie wiadomo. Nie, to chyba tyle, bo już nic nie dokłada. Tak myślałem. No powiem ci tak, za friko mogę przyjąć, albo za innego huge'a, ale na pewno nie za Titanica, mordeczko. Oj, tutaj mamy gościa z Titanic Hubertem i jestem ciekaw, czy on może złożyłby mi jakąś fajną owkę. Czy to jest Preston? Nie, no to nie jest prawdziwy Preston, a już uwierzyłem. Bogu widzowie, piszemy z prawdziwym Prestonem. Okej, ale w międzyczasie dostałem owkę od Reziego, ale tu widzę, że same Hellrocki wlatują, więc niestety z automatu kanceluję. I zobaczmy, co napisał do nas Preston w ogóle. Czy mam ofertę za jego Rainbow Blue Big Mascota? No niestety nie. No nie, uciekł mi, ja chciałem spytać, czy ma owkę może za mojego Titanica, bym miał kurczę fajną miniaturkę, że Preston składa mi ofertę. No niestety nie udało się. Dobra, ale mamy jakąś ofertę od Dzbanek Pospolity, to jest chyba Polak w ogóle. I co my tutaj mamy? O kurczę, ile Rainbow Huge. Mamy Hakeda razy 2 Rainbow, Gargoyla, Cupcake'a, mamy Tide'a wersji Shiny. Festive Rainbow, Scarecrow, którego w sumie też miałem. Co my tutaj mamy? Knife Caty, mamy tu Rainbow Hellrocki. I to dosyć dużo i 20 BGM-ów. No napisałem mu, że fajna owka. No ale nie jestem w stanie tego zaakceptować, bo nie wiem, czy to jest nawet 1T gem value. Ale myślę, że tu 1T, 1,5 jest na spokojnie. Pet value, no to myślę, że no troszkę więcej. Please mogę, no sorry, niestety mordeczko muszę odrzucić, więc kancelujemy i idziemy szukać dalej. Czekam na jakąś naprawdę mega potężną owkę. Gdzie ziomek może jakiegoś Titanica zaoferuje. Ale na tej Trading Plazy chyba od każdego dostaliśmy już ofertę, więc pora na zmianę Trading Plazy. No i mamy tutaj nową mocarną Trading Plazę, gdzie ludzie Titanicami normalnie żygają chyba. Mamy tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Titaników. Nie, sorry, jednak to jest jeszcze Hubert, czyli 8 Titanic petów. No i jestem ciekawy, czy ktoś może by mi dał Monkey. Ej, Monkey to bym chyba nawet, za Monkey może bym się nawet tradenął. A jest do tego szansa, bo mamy ten kozacki enchant. Więc spróbuję w sumie do niego wysłać ofertę. No, póki co się nie uda, niestety ziomek chyba ma ze dwu. No ale spróbujemy za pewną chwilę. No i mamy pierwszą ofertę na nowej Trading Plazie. I ziomek, z tego co widzę, uwielbia shiny pety i mamy tu wszystko w wersji shiny, czyli od krystala do nawet huge Reindeer Doga. Mamy też pety w wersji rainbow. Czy ziomek ma jakiś normal albo golden? <laughs> Chyba same rainbow i shiny.
Ogólnie jak ktoś ma 4 tryliony gemów, może sobie kupić tutaj po prostu. Klika sobie, kupujesz Titanic Huberta i masz. Okej, i mamy pierwszą ofertę z Titanikiem. Jest to Titanic Hubert. I to jest chyba aktualnie, nie wiem, ale chyba druga albo trzecia najlepsza owka, ale Titanic Hubert jeszcze z mega słabym enchantem. Jest warty około 75 trylionów, czyli oferta mega na minus moim zdaniem, nawet jak dołożę te 50 BGM-ów. Znaczy może nie jakoś mega na minus, ale jest to jednak lekko na minus. No ale udało się. Cel dzisiejszego odcinka dla mnie jest zaliczony, bo chciałem dostać jakąś ofertę za Titanica. No ale niestety kancelujemy, ale uważam, że ten Titanic jest naprawdę mega piękny. Sami patrzcie, jakie on ma piękne, wielkie czoło. No mega słodki. Jak my chyba ziomkami zostaliśmy normalnie. Dobra, ja stąd uciekam, bo ziomek to normalnie już mnie prawie przytula, więc ja stąd jak najszybciej uciekam. No i tutaj już się mordeczkę nie dostaniesz, już mnie chciał gonić. Tu niestety mordo się nie dostaniesz. No i tym akcentem zakończymy sobie tutaj nasz odcinek. Ale na zakończenie mam dla was do rozdania jeszcze Golden Huge Hellrocka. Jedyne co musicie zrobić, to napisać wasz nick w komentarzu. A ja tradycyjnie na następnym odcinku wylosuję jedną osobę, która go zgarnie. A teraz na ekranie macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie mordeczko ci gratuluję i idziemy wypłacić ci nagrodę. Nick już wpisany, pet zaznaczony i zostało nam tylko wysłać, więc wysyłamy. No i nagroda poleciała. A ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka, do następnych takich i siemano.